Chwila jest niepowtarzalna. Ten fotel, który Państwo widzicie, jest jeszcze pusty, ale już za chwilę na nim usiądzie Zdzisław Wardejn.
Ze zdumieniem dowiedziałem się, że Zdzisław obchodzi pięćdziesięciopięciolecie swojej pracy artystycznej.
Nie wiem, co powiem. W ogóle nie wiem, co mam powiedzieć. Ja myślałem, że tylko sobie usiądę i posiedzę jako jubilat. A pan tu coś mnie straszy. Nie wiedziałem, jak się zachować. No, to czy tam rzucić się na szyję, czy, czy nie, czy, czy mnie jeszcze pamiętają, czy nie.
Bardzo się cieszę, że go spotkałam, a przede wszystkim y, fajnie przywitaliśmy się już w garderobie.
Zdzisław Wardejn jest niepowtarzalny. Zdzisław Wardejn ma elektryzujący wzrok i magne-, magnetyczny głos.
Wnosi do filmu po, poza scenariuszem jeszcze taką wartość dodaną przez swoją osobowość, przez to, jaki jest.
To jest tak elastyczny, fantastyczny człowiek, przede wszystkim fantastyczny kumpel.
Zagramy piosenkę Seweryna Krajewskiego, Baw mnie. I myślę, że to będzie niezła niespodzianka i przyjemność duża dla tutaj najważniejszego człowieka dzisiaj.
Ja nie przepadam za jubileuszami, prawdę mówiąc. Zdzisław też nie, ale być może dzisiaj nam się uda.
Zapraszam na niezwykły, niebanalny jubileusz. Zdzisław Wardejn bez tajemnic. trzydziestego kwietnia, godzina siedemnasta dwadzieścia pięć w T V P Seriale.
Jak magnes.